Cześć. Zrobimy dzisiaj szybki wglądzik taki kontrolny, czy jest pokarm, czy pszczółki nie siedzą wysoko. Zobaczymy na dennicę tutaj, jaki jest osyp. Czy, czy, czy troszeczkę widać, że waroza się gdzieś tam sypie samoczynnie. Nie zaglądałem tutaj chyba z miesiąc, zresztą można po poprzednim filmiku zobaczyć. Więc spójrzmy, spójrzmy na tą den-, wkładkę dennicową. Jak pszczółki siedzą. Widać, siedzą w ten sposób. Co my tu widzimy? Jedną sztukę widzę. Dwie. Trzy sztuki. Trzy sztuki. Zobaczę sobie z bliska. Cztery sztuki. Cztery sztuki, czyli jedna na tydzień. Czyli coś tu, coś tu było, długo tutaj był czerw. Także tak to wygląda. Zobaczymy do środka. No, ładnie pszczółki siedzą. Siedzą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek. Siedem uliczek zajmują. Jakiś tam osyp delikatny jest. Kilka sztuk widać. Zobaczymy, zobaczymy. Może mi się o, uda ładne zbliżenie zrobić. No widać, jak to wygląda. Pokarm widzę jeszcze jest nieodsklepiony u góry. Także jest ok. Pszczółki spokojne. Zamykamy. Zamykamy. Czyli tak to wygląda tutaj w tym ulu. Może zobaczymy jeszcze jakiś, jakąś słabszą rodzinkę.